Moi drodzy, jesteśmy, moi drodzy, przed, y, y, przed tutaj wiekopomną chwilą. Niedziela, dwudziesty siódmy luty, dwudziesty siódmy luty, a przed nami wielkie finały, moi drodzy, pierwszego, pierwszego jak do tej pory turnieju Rocket League naszej tutaj wspaniałej familii, czyli Domu Wariatów. Oczywiście y, przypominam, Pikachu, Pika, Pika, Pikachu.
Pika Pikachu, Pika Pika Pikachu, Pika Pika Pika.
Dziękuję pięknie oczywiście Patryczku za Pikachu wsparty. Miałaś pilną sprawę, dobrze, fajnie, cieszę się, że już jesteś. E, czy...
Jestem w Rocketach.
Dobrze, e, Ula jest w Rocketach, oczywiście dodamy sobie Uleńkę e, w Rocketach. No i oczywiście przejdziemy sobie ten turniej. E, przejdziemy sobie ten turniej, przekomentujemy tutaj z Uleńką, naszą najkochańszą na świecie finały. A potem oczywiście zapraszam do wspólnej gry Samica Kona Games. Witam cię pięknie i serdecznie. Oczywiście dzień dobry, kochani, wieczór, dwudziesty siódmy luty, magiczny e, dzień. Magiczny oczywiście dzień. E, także tutaj wielki finał, moi drodzy, nadeszła wiekopomna chwila, musiały tutaj e, przewojować tutaj dziewczyny bardzo wielu tutaj swoich rywalów, e, rywali. E, czy Uleńka jesteś gotowa? Czy Uleńko jesteś gotowa?
Tak.
Tworzymy, słuchajcie, tworzymy, słuchajcie, historię, tworzymy, słuchajcie, historię, także ja się cieszę, że mam przyjemność pokomentować z Ulą. E, także słuchajcie, my z Ulą tutaj wchodzimy do obserwacji. Jesteśmy jako rez- y, studio reżyserskie, słuchajcie. Kamera automatyczna, reżyser dziewiątka. Jak kliknę dziewiątka, to chyba ja będę mógł oglądać tutaj wszystko, tak? Ja cię nie mogę, moi drodzy. I moi drodzy, cóż, przed nami, słuchajcie, ReyKotka kontra Olafek, oczywiście z najwspanialszej, słuchajcie, yy, yy, z najwspanialszego domu wariatów na świecie. No i cóż, yy, no i poszły tutaj się zderzyły oczywiście na dzień dobry. Czy Uleńko, czy Uleńko będziesz...
Lecą.
Tak? Jak, jak?
Rejkotka leci do bramki.
Co? Tak, leci się, leci tutaj do bramki, ewidentnie.
Jednak Redismis wybija. Redismis leci do bramki.
Tak, tutaj oczywiście piłeczka tutaj, żeby bramek nie pomylić, to trzeba pamiętać, oczywiście są emocje na pewno po stronie tutaj e, dziewczyn, tutaj naszych wspaniałych, e, no wielką drogę musiałem tutaj przejść, żeby tutaj do tego finału e, trafić tak naprawdę, ale tutaj jest strzał, słuchajcie, kucia mama zdobywa pierwszą bramkę w trzydziestej czwartej minucie i trzydziestej trzeciej sekundzie, także brawo, moi drodzy, no to nieźle, słuchajcie, mocny, mocny, pewny strzał, zdecydowany tutaj, e, no zobaczymy, jaka będzie odpowiedź ze strony redismis, oczywiście mecz się toczy dalej, no myślę, że taka bramka, tak, myślę, że taka bramka jak najbardziej była, była bardzo przyjemna dla kociej mamy.
Rejkotka wybija. Brawo. No i poleciały.
Na pewno tutaj z, dzięki tej bramce poczuła się nieco pewniej tutaj już na boisku. Także piękny obrót. Ja przypominam, że dziewczyny grały między sobą wcześniej, także wcześniej miały dogrywkę jeden jeden, więc no wiem z tego tutaj, jak rozmawiałem, tutaj pisałem troszeczkę, to wiem, że to były bardzo emocjonujące i wyrównane mecze, bo to są dwie bardzo wspaniałe zawodniczki, także tutaj brawa, słuchajcie, mam nadzieję, że wszystkim będziemy kibicować. No i tutaj Olafek, tutaj Oliwka nam tutaj odbija taktycznie piłeczkę, jak na razie.
Że teraz oddam troszeczkę głosu Oleńce naszej kochanej.
Nie, nie wiem co mówić.
Okej. No, opisuj to, co się dzieje.
<laughs> Więc
<laughs>
to nie takie proste.
Tak, to nie takie proste.
Ale dobra, redismis leci do bramki.
Dawaj mała! <laughs> Mamy, mamy tutaj, słuchajcie, największą, słuchajcie, fankę, słuchajcie, kociej mamy, czyli Izuni naszą, easter egg. Mm, no i taka sytuacja, że redismis tutaj broni swojej bramki. Ja bym chciał troszeczkę bliżej podlecieć tutaj, może, może tutaj spójrzmy tutaj na rejkotkę troszeczkę, spójrzmy. O, i proszę państwa, Oliwka zdobyła piękną bramkę, czy zobaczymy na powtórce, jak tutaj to miało miejsce. To miało taką tutaj piękną tutaj sytuację, że Olafek miała, yy, że bramka kociej mamy nie była w ogóle chroniona, więc tutaj piękny, słuchajcie, gol w wykonaniu, słuchajcie, Oliwki, jest bramka kontaktowa. Moi drodzy, kochani, cudownie, oczywiście piękne, piękne, słuchajcie, zderzenie. Reżyserka, tutaj sobie klikniemy. Mm, ale kliknę ka kamera automatyczna. To w ogóle kamera jest w ogóle automatycznie na piłkę. No i teraz strzeli, Kotka strzeli gola! Moi drodzy, to się znowu...
Piękny gol Rejkotki.
Piękny gol, słuchajcie, rejkotki, trzecia minuta spotkania, mamy już trzy bramki emocjonujące, także tutaj turlała się rejkotka, tak jakby już busta nie miała, ale tutaj tą resztką, słuchajcie, siły dała radę. Więc no zobaczymy tutaj, kolejna tutaj, mm, kolejne tutaj e, uderzenie po stronie tutaj naszych tutaj zawodniczek. Weźmy sobie kamerkę inaczej. Weźmy sobie kamerkę na tryb reżyserski, bo chyba wtedy, wtedy chyba ja mogę, ja, ja, chyba ja mogę dostać wtedy, e, dostać chyba mogę tą kamerę do swoich rąk. Tak, jak jestem chyba, jak jestem tak na, na reżyserce, na, na Olafku, czy tam na Rejkotce, to chyba wtedy mogę, mogę oglądać. Chyba tak, czekajcie, <laughs> jak to się robi? Chyba tak. Pięknie, Rej, słuchajcie, no i to dobrze. No i co tutaj się dzieje? Co tutaj się dzieje, moi drodzy? Odbijają oczywiście piłkę kontaktowo. No tutaj e, jeden tutaj gol różnicy tak naprawdę jest bardzo, bardzo, słuchajcie, mało emocji jak na grzybach. Słuchajcie, jak na grzybobraniu. Czy to będą prawdziwki, czy może muchomory? No tego nie wie nikt, co tam uda im się mm, uzbierać w tym lesie. No oczywiście tutaj e, sytuacja, sytuacja, druga minuta meczu, meczu, słuchajcie, przed nami. E, Kocia mama tutaj próbuje swoich sił, ale Oliwka zdecydowanie wybija i zmierza w kierunku. E, już teraz nie zmierza, bowiem został wybite. Niesamowicie, słuchajcie, wybita piłka. No i cóż, e, raz ma kocia mama piłkę, raz ma, słuchajcie, redismis tą piłeczkę, więc oczywiście tak jakby sobie podawała, ale oczywiście no wyrównany e, pojedynek to na pewno pojedynek nie jest jednostronny, jeżeli chodzi tutaj o nasze kochane zawodniczki, moi drodzy. I Oliwka odbija. Rejkotka tutaj zbliża się do bramki. Czy to będzie gol? Nie, tutaj jednak przesunęła tą piłkę i czy to Oliwka wykorzysta? Czy to Olafek? Słuchajcie, redismis wykorzystał. W każdym razie strzał na bramkę, ale dosyć leciutkiej, więc kocia mama zdecydowanie sobie doskonale radzi.
No i moi drodzy, słupek, ależ by była trzecia bramka w wykonaniu kociej mamy, to już by przypieczętowała tak naprawdę tą rundę, no ale póki oczywiście piłka jest w grze, to się dużo może zdarzyć. No i też gola nie było, kocia mama, redismis, co tu się dzieje, moi drodzy? Prawie, prawie tutaj był gol, ale słuchajcie, minuta do końca. No zobaczymy, no oczywiście nerwy, stres, tutaj oczywiście gra główną rolę, na pewno dziewczyny tutaj emocjonują się tutaj razem z nami. Dobry wieczór, Kicałko, witam cię pięknie. No i Olafek, moi drodzy, zdobyła gola i mamy w tym momencie dwa dwa, ale emocje, moi drodzy, ale emocje. Tutaj oddaję teraz głos dla naszej kochanej Ulenki, bo jest dwa dwa. Proszę państwa, co tu się dzieje? Ulenko. <laughs> Ulenko, co tutaj się dzieje? Ulenko. Co tutaj się dzieje, Ulenko? Czy z nami?
Reykotka bije piłkę.
Tak.
Piłkę. Jednak redismis wybiła piłkę do bramki. Leci, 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 leci. Czy to będzie gol, proszę Państwa?
<laughs> Cześć, Cake.
Niestety nie.
Dzień dobry wieczór.
Nie.
Wyrównane.
To będzie gol? Jednak nie. Reykotka wybija. Leci do bramki przeciwniczki.
Tak jednak. Tak, tak, tak. Piękny, słuchajcie, emo- emocjonujący.
I strzela gola pięknego.
Tak, moi drodzy, kocia mama strzeliła i czy te siedemnaście, słuchajcie, sekund zdecyduje o losie tego pierwszego pojedynku. Czy te siedemnaście sekund wystarczy kociej mamie o, na, zwy-, na zwycięstwo? Słuchajcie, jeżeli chodzi o ten pierwszy meczyk, no ciekawe, jestem tutaj e, pełen, słuchajcie, podziwu tutaj klasy, tutaj naszych tutaj zawodniczek, elegancji, tutaj pięknie tutaj sobie jeżdżą, radzą sobie, czuję w kościach dogrywkę, no zobaczymy, zobaczymy, dziesięć sekund, czy Oliwka, redismis wykorzysta tą szansę? Nie! Tutaj kocia mama broni, więc tutaj, <gasps> ale może, może tutaj trzy sekundy! Myślałem, że to rzutem na taśmę, no i stało się, słuchajcie, pierwsza, pierwsza runda, pierwsza runda, słuchajcie, dla kociej mamy po jakże niezwykle emocjonującym pojedynku, to, moi drodzy, w ostatnich siedemnastu sekundach wyjaśniła się tak naprawdę tutaj, e, tutaj, jeżeli chodzi o, o ten pierwszy pojedynek, jeżeli chodzi o ten pierwszy pojedynek, bardzo emocjonujący, bardzo ciekawy, też były też problemy, tam widziałem e, ze strzeleniem bramki. Oliwka też wykorzystała sytuację kociej mamy, także no, kto by przypuszczał. Posia, przepraszam, <gasps> Posia, przepraszam, moi drodzy, przed nami oczywiście kolejny, kolejny, słuchajcie, emocjonujący, mam nadzieję, że pojedynek tutaj naszych mistrzyń, jeżeli chodzi o Doom Wariatów. Mm, także brawo, słuchajcie, dla Reykotki, a oczywiście brawo tutaj dla redismis za dotarcie tak naprawdę do finału, bo dotarcie do finału to jest samo w sobie nagrodą. Także Ulenko, daję ci teraz troszeczkę więcej głosu, bo ja się oczywiście rozgadałem, rozgadałem się, e, no i obserwujemy.
O nie. Nie no, no
<gasps> Strzeliła mi po kostkach, no ludzie kochani, co tu się dzieje? Co tu się dzieje? I Oliwko, i Oliwko, i Oliwka, i ReyKotka, i Uleńka tutaj jest z nami. Więc zobaczymy, wystartują dziewczyny.
Dzień dobry.
trzy, dwa, jeden. Kocia mama to jest kaktusem.
I poleciały.
Tak, i poleciały. I redismis tutaj yy, wygrała tak jakby yy, delikatnie tą walkę, jeżeli chodzi o yy, pierwszy kontakt z piłką. Bowiem e, tutaj piłka jest po stronie, e, po stronie tutaj, e, na stronie tutaj boiska kociej mamy. Ale dobra, zobaczymy tutaj e, tryb ten reżyserski. <gasps> Moi drodzy, co tu się wydarzyło? Był gol! Jest rip, moi drodzy.
Piękny gol.
Leszku, dziękuję bardzo za sto bicików. Piękny gol, moi drodzy, kolejnej kociej mamy. O. I kolejna, słuchajcie, partia.
No lecimy. Czy to będzie?
Wydarzyło się tutaj good job, moi drodzy, tak to się dzieje. Są emocje, moi drodzy, i kocia mama oraz Redis tutaj jednak e, odebrała piłkę kociej mamy. Dziękuję oczywiście za sto bicików, ale timing, słuchajcie, no pięknie tutaj strzelił z bicami. Dziękuję bardzo z całego serca. E, dziękuję bardzo z całego serduszka, Leszku. W ogóle muzyczkę jakąś puszczę, bo się skończyła. Skończyła się muzyka, no to jak, żeby to tak bez muzyki? Niech coś tutaj brzdęka nam. Dobrze.
Dong, dong.
Dam, dar, dam. Dam, dar, dam. Leszekami pięknie weszło, oczywiście.
Piękna obrona.
No i minutka, słuchajcie, przed e, za nami. E, no, jeden gol, jeden gol tutaj po stronie e, kociej mamy. No ale widać oczywiście rywalki tutaj mm, bardzo są tutaj dobre i bardzo wyrównany pojedynek. Mm, kocia mama teraz przy piłce. Dobra, spójrzmy troszeczkę inaczej. No ten tryb reżyserski, moi drodzy. Pierwszy raz w ogóle jestem w tym trybie obserwatora. Także tutaj coś tam mogę nie coś poklikać, nie tak, ale o, tutaj ten tryb jest bardzo taki fajny, bardzo pocieszny. No i piłka, słuchajcie, zmierza, zmierza, ale tutaj jakby kocia mama trafiła. To by było mocne, ale oczywiście e, Oliwka tutaj wykorzystuje swoją szansę i zmierza w kierunku bramki. No i mamy piękną, kolejną bramkę kontaktową i mamy gola. Moi drodzy, jeden jeden, co za piękna, piękna, słuchajcie, brama, co za piękne emocje, te księżyce, słuchajcie, wszystkie te gwiazdy na niebie się teraz e, pokazały chyba e, kociej mamie przed oczami, ale jest, moi drodzy, jeden jeden, proszę państwa, no i kontakt, kontakt jest jak najbardziej, piłka w powietrzu, idą w łeb, w łeb, moi drodzy, także zobaczymy, co tu się wydarzy, e, tutaj jeszcze wszystko, wszystko, kochani, jest mo- możliwe, no jeżeli chodzi o mnie, to oczywiście liczę na dogrywkę, bo więcej będzie tej emocji i zobaczmy, czy redismis, ReyKotka wykorzystuje oczywiście szansę tutaj mm, strzelenia gola. Flashbacki z Wietnamu. <laughs> ReyKotka miała, tak, słuchajcie, tutaj Oliwka, Oliwka tutaj, mm, tutaj dała wygraną tutaj dla kociej mamy, dla kociej mamy, jeżeli chodzi o tego gola. No oczywiście trzy minuty, wszystko tak naprawdę przed nami.
Wszystko tak naprawdę przed nami, zobaczymy, co tutaj się wydarzy. Ile meczy? No to jest do dwóch zwycięstw, więc tutaj Oliwka, Oliwka kontaktowa brameczka, jakże szybka, jakże emocjonująca, także na pewno nie da tutaj, nie odpuszczą tutaj obie, obie chcą wygrać, obie chcą mieć tutaj tytuł, słuchajcie, mistrzyni e, serwera, słuchajcie, Doom Wariatów tej naszej kochanej mm, rodzinki, więc na pewno obie nie odpuszczą, obie będą walczyć, słuchajcie, do końca, będą wyrywać sobie tą e, piłkę jak lwice, słuchajcie, jak lwice, obydwie, słuchajcie, obie tutaj na awatarach mają koty, mm, więc tutaj zarówno ReyKotka, no i tutaj redismis to oczywiście e, drapieżne, słuchajcie, nasze kotki. Mm, Samica Kona pozdrowienia. Kogo pozdrawiamy? Samica Kona. Mm, no i tak, zobaczymy, co tu się wydarzy. Czy Ulenka by chciała coś jeszcze tutaj dopowiedzieć nam tutaj wspaniałym swoim cudownym głosem?
Hmm.
Hmm. No i dobra, popatrzmy troszeczkę, popatrzmy troszeczkę w takiej e, ciszy, w takim tutaj, wiecie, skupieniu, co tutaj się dzieje. No i jest, moi drodzy, gol po stronie Oliwki i tym samym, moi drodzy, to Oliwka w tej e, drugiej partii e, zdobywa zdecydowanie prym i e, prowadzenie, także no połowa czasu przed nami, wszystko tutaj się jeszcze może oczywiście zdarzyć, więc zobaczymy, więc zobaczymy, czy będzie tak naprawdę dogrywka, czy będzie tak naprawdę dogrywka, czy tutaj mm, coś innego będziemy mieli tutaj e, na miejscu, e, jeżeli chodzi tutaj o, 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 tutaj o pojedynek, mm, z czym będziemy mieli tutaj do czynienia, tego, słuchajcie, nie wiem sam, ale kocia mama strzela troszeczkę za, za słabo. E, chrypy dostała, Ulenka dostała chrypy, nasza kochana, o jeny, to z tych emocji, mm, stąd, to, to z tego tutaj wszystkiego, no i oczywiście piłeczka się odbija. E, piłeczka się pięknie odbija, no i o, ReyKotka strzela tutaj wysoko. Mm, Oliwka tutaj delikatnie broni, ale oczywiście taktyczna, moi drodzy, wykorzystanie sytuacji, ale niestety niecelnie, niecelnie, gdyby tutaj mm, redismis strzeliła tego gola, no to oczywiście tutaj by mm, już tutaj ewidentnie ugruntowała swoją pozycję, ale jest, moi drodzy, trzy do trzech, moi drodzy, kocia mama, przepiękny, przepiękny, niesamowity gol, oczywiście w wykonaniu kociej mamy został strzelony, Oliwka próbowała, próbowała, ale no troszeczkę zabrakło jednak szczęścia, tych milimetrów oczywiście, więc oczywiście no szczęście też sprzyja lepszym, milimetrów tak naprawdę zabrakło, żeby to Oliwka yy, wybroniła, no oczywiście no piłka cały czas jest w grze, toczy się tutaj zacny, emocjonujący bój, no i zobaczymy, Oliwka tym razem broni.
Trzy, trzy. Jest na razie trzy trzy.
Tabelka jest oczywiście, na challenge kropka com jest, cała tabelka jest dostępna, cały czas ona jest publiczna, więc cały czas tabelka jest, moi drodzy, no i tak, Oliwka teraz przy piłce. Oliwka tak jakby została nieco statycznie przy, przy bramce, czy tak jakby broniła się, broniła się, ale tutaj leci do przodu, no minuta do końca, moi drodzy, w każdym razie meczu, a kiedy z zapisów na duo turniej, po turnieju, po finale oczywiście ruszą zapisy, ruszą zapisy, oczywiście za chwileczkę będą, za chwileczkę, za chwileczkę będzie wszystko powiedziane, oczywiście zobaczymy najpierw tutaj ten główny, słuchajcie, meczek, co tu się rozstrzyga, moi drodzy, cztery, słuchajcie, trzy dla kociej mamy, także tutaj mm, piękny tutaj gol. Witaj Maniek, cześć Kuki, witam cię pie- pięknie, serdecznie, dzień dobry wieczór, no i kocia mama, wspaniały, mm, cudowny gol, wspaniała, cudowna bramka, ale oczywiście zobaczymy, czy, mm, czy Oliwka da za wygraną, czy też jednak nie, no zobaczymy, co tu się wydarzy, no piłka zmierza, słuchajcie, ewidentnie w stronę, w stronę bramki Oliwki, no i tutaj została dobita przez Oliwkę, oczywiście wiem, że Oliwka próbowała ze wszystkich, słuchajcie, sił, ze wszystkich emocji, z całym zaangażowaniem obronić tą piłkę, no ale niestety się nie udało, no więc dwa gole. No jest jeszcze możliwe, ale na pewno będzie mm, trudno tutaj wyrównać e, redismis. No i dobra, tutaj piłka kontaktowa. Piłka kontaktowa. Kuki, Kuki, co tam u ciebie, Kuki, słychać? I tak, i tutaj reykotka oczywiście dalej tutaj leci. No zobaczymy, no wszystko, moi drodzy, to jest rocket, więc w Rockecie wszystko jest możliwe, dopóki piłka jest w grze, to wszystko się tak naprawdę może wydarzyć. No i Oliwka, słuchajcie, jest trzydzieści sekund do końca, pusta bramka, Oliwka wykorzysta tą sytuację, czy też niestety, słuchajcie, chyba troszeczkę, e, troszeczkę tutaj nerwy wzięły, słuchajcie, górę, więc e, oczywiście to jest gra emocji, to jest e, też oczywiście gra, e, która z dziewczyn będzie miała bardziej tutaj nerwy na wodzy, na pewno dużo stresu przed nimi, ale kocia mama zdobywa swoją e, szóstą bramkę tego pojedynku i już e, raczej em, tutaj mamy, mamy, wiemy, kto wygra ten mecz. W siedem sekund, no Oliwce byłoby ciężko to nadrobić, także moi drodzy, my już wiemy, my już wiemy, czy Uleńka mogłaby się ogłosić, co tutaj się wydarzy za chwilę. My już wiemy pomalutku. Też liczyłem na trzeci mecz, moi drodzy. Uleńko, jesteś z nami?
Jestem.
Jesteś z nami, słuchajcie, no i taka to, moi drodzy, yy, sytuacja miała miejsce. Co tu się wydarzyło, Uleńko? Co tu się tam wydarzyło, kochana?
Oficjalnie wygrała reykotka, wynik był sześć do trzech.
Moi drodzy, tak, moi drodzy, kolejny meczek, moi drodzy, wygrała kocia mama i tym samym to reykotka zdobywa tytuł, słuchajcie, mistrzyni, mistrzyni świata, mistrzyni Polski, mistrzyni, słuchajcie, narodów wszelakich, yy, naszego kochanego serwera DOOM WARIATÓW. No i oczywiście mm, zrobimy kociej mamie specjalną rangę jako zwyciężczyni i obie zwyciężczynie, słuchajcie, yy, Dostaną ode mnie nagrody niespodzianki, ale to na P W, oczywiście nie chciałem tego mówić.
Co? <laughs> Jaką nagrodę niespodziankę?
No! Tak, dziękuję wam bardzo serdecznie. Nie chciałem oczywiście tego mówić, bo turniej jest dla fanu, także obie, słuchajcie, tutaj finalistki, niezależnie od tego, czy wygrały, czy przegrały, dostarczyły nam wspaniałych, cudownych emocji. Także uprzejmie wam gratuluję. Oczywiście już w tym momencie ruszają zapisy. Ruszają już w tym momencie zapisy do turnieju duo, więc jeżeli macie ochotę, to w tym momencie na kanale Turniej Rocket League yy, ruszają, słuchajcie, zapisy. Jeżeli chcecie, yy, jeżeli macie jakiegoś kompana, to oczywiście możecie się zapisywać. No i oczywiście kocia mama na bieżąco, na świeżo. Czy byś chciała coś opowiedzieć o turnieju? Nasza zwyciężczyni.
E, chciałam powiedzieć, że było trudno, bo oczywiście tutaj y, redismis jest naprawdę ciężką przeciwniczką, bo w pierwszej rundzie mnie rozwaliła i stresowałam się tym meczem, ale poziom jest zachowany, czyli no, była wyrównana walka.
Tak, piękny poziom, piękny poziom. Czy redismis by chciała coś e, tutaj wygłosić dla nas tutaj, jeżeli chodzi o ten pojedynek? Mm, jeżeli masz ochotę tej redismis do nas e, e, przyjść i powiedzieć dwa słowa, to oczywiście gorąco Ciebie zapraszam tutaj do nas na głosowe, na kanał streamuję, jeżeli byś chciała. Nie, trzecie miejsce nie, Skype. <laughs> Czy...
I dziękuję za wszystkie gratulacje.
Tak, oczywiście gratulacje, słuchajcie, dla naszej koci mamy. Niesamowite, słuchajcie, przebrnęła przez wszystkie trudy, znoje, słuchajcie, tych wszystkich pojedynków i jej się, słuchajcie, udało. Także gratulacje, congratulations now. Oczywiście teraz sobie będziemy...